Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj postanowiłem nagrać taki krótki materiał o tym, jak znalazłem całkiem przypadkowo jedną, jedyną wadę w tej kosie, którą użytkuję już drugi sezon. Jak widać, kosa dalej odpala w miarę poprawnie, trzecie, czwarte szarpnięcie. I w zasadzie jestem bardzo zadowolony z tej kosy, mimo swojego ciężaru, o którym już nieraz wspominałem w swoich poprzednich filmach. No to jednak mocy tej kosie nie brakuje i radzi sobie bardzo dobrze, nawet tak jak tutaj widzicie, z tak w zasadzie można powiedzieć, no dużą trawą. I nie ma z nią najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o jakąś awaryjność, do tej pory nic nie miało miejsca, nic się nie wydarzyło, poza tym przykrym incydentem podczas transportu, a to w pierwszym filmie jest pokazane, o co tam chodzi. Tam była ułamana taka nakładka filtra powietrza. Jak się później okazało, to nie tylko mnie to spotykała taka przypadłość, bo w komentarzach też pojawiły się opinie, że ktoś tam sugerował, że jemu też przyszła i dokładnie to samo się stało, czyli jednak po prostu jest to jakaś wada zabezpieczenia. Ale tak jak widzicie, no kosa sobie radzi świetnie. I ja, tak jak mówię, nie narzekam. To już 2 lata jak mam tą kosę i po prostu idzie, jak to mówią, jak dzik w żołędzie. I tutaj pokażę Państwu, o co chodzi z tą wadą, którą znalazłem tak przypadkowo. Tutaj, jak widzicie, przy koszeniu takiej dużej trawy mamy taki problem. Zaczepia nam się w tym miejscu trawsko. To trawsko zaczepia się na takim elemencie, który służy do przycinania nadmiaru żyłki, którą wysuwamy z głowicy. I nigdy wcześniej nie miałem z tym problemu, bo zawsze ta trawa była krótsza, to też prawda. Ale tutaj widzicie Państwo, o, ten element, on tak dość znacznie wystaje z tej obudowy, spod tej obudowy i ta trawa jednak tutaj się troszeczkę haczy. Jak wiadomo, kosa się kręci, no i odrzuca nam tą trawę, tak? Odrzuca nam tą trawę tutaj, ale tutaj nam się to zahacza o ten element. No nie wiem, czy to wada, nie wada, no generalnie troszkę przeszkadza.